Uwaga, jak smakuje ziemia? Oto jest pytanie.
<laughs> Ziemia smakuje jak
O fuj. Dzisiaj razem z moją mamą wrócimy do przeszłości, ponieważ będziemy pić dziwne napoje gazowane, a raczej napoje gazowane o dziwnych smakach, ponieważ tutaj mamy te napoje i jeden z napoi jest na przykład o smaku...
cytryny.
No właśnie nie, o smaku ziemi.
To dla ciebie.
Kto wymyślił napój gazowany o smaku ziemi?
A kto wymyślił, żeby to pić?
Kto?
Synku, ja się tylko na to zgadzam dlatego, że już dawno u ciebie nie występowałam.
Tak. Cztery lata temu to nagrywaliśmy.
Tak, dawno nie było mnie i naprawdę i teraz będę żebrać. W związku z tym, że Karol nie chce mnie w swoich filmikach, bo twierdzi, że nie ma łapek w górę.
Nie.
Proszę was, dajcie parę, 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 naście, dziesiąt.
Dokładnie, tak. Tak, świetny pomysł. Zostawcie pięćdziesiąt tysięcy, to nagramy drugą część takiego filmiku z jeszcze lepszy...
Za dużo.
Co za dużo.
Nie damy rady tyle. Ta nie, nie dadzą rady tyle.
Nie damy rady? Potrzymaj mi napój gazowany.
Ale bym chciała wygrać, wiesz.
Nie, zostawiajcie, jak chcecie więcej odcinków i jak będzie dużo, to zrobimy po prostu drugą część tego z innymi napojami. Cały filmik będzie polegał na tym, że po prostu Jurek nam wlewa, my nie wiemy, co pijemy i musimy odgadnąć, co to jest za smak. No i zobaczymy, komu się więcej uda odgadnąć i czy w ogóle komuś z nas uda się odgadnąć. I pamiętajcie też o subskrypcji kanału, czerwony magiczny guziczek tam pod spodem. Dziękuję bardzo.
Ja subskrybuję.
Ja też.
Od początku.
Ja też, ale to nie powinienem się przyznawać.
<laughs> Od początku.
Ale subskrybujcie. Dobra, lecimy, bo jestem ciekaw tego, tej ziemi.
Dobra, to zaczniemy od czegoś prostego, bardzo prostego.
Ale prostego i dobrego, czy prostego niedobrego? Dobra, zamknijmy oczy, nie, nie patrzmy jak wlewa, co wlewa.
Dobra, otwierajcie oczy.
No.
Dobra. Wygląda to dość ładnie, jak orężatka.
Ładnie.
Pachnie, o kurde.
Saturatora.
Ja chyba wiem, co to jest, już po zapachu. Zdrówko, mamo.
Coś mi przypomina.
Ja wiem, co to jest, to jest super smak i była taka, nie chcę mamie pomagać, ale była guma do żucia, taka czerwona, yy, ona się nazywa
Guma? Mhm.
Blisko, tak, stary, blisko.
Big Red, ale ja dalej nie wiem, co to za smak. Poczekaj.
Nie wiem, ja to nie wiem.
Ale zarąbisty smak, pycha.
Jest to, jest to, nie, jest za, dla mnie jest to za słodkie. To jest tak.
Ja myślałem, że będziemy wymiotować, czy jakieś złe rzeczy robić, a to jest naprawdę dobre. To jest dobry odcinek, nareszcie. To jest ten smak, ten taki ostry posmak, ostry posmak tam jest.
To wiesz co to? To chyba już wiesz.
To nie jest...
Dla mnie, nie, to nie jest niedobry.
No mów, co to jest?
Nie wiem, nie wiem, to jest jakiś właśnie sandrynkowy, bardzo słodkie i ja je tego, tak.
Bardzo słodkie, bardzo słodkie, za słodkie, ale jest ten posmak, który... No mów ty, ty pierwszy.
Nie wiem, jakaś guma do żucia.
Ty czy nie wiesz? Nie, to jest smak cynamon, cynamon?
Tak, tak.
Cynamon, tak, cynamon.
Tak, i to jest, tak, tak, tak.
Tak?
To jest cynamonowy napój.
Faktycznie.
Taki ciekawy, bardzo ciekawy smak, bo taki ostry.
Tak, tak, faktycznie. Ty mnie tą gumą zgubiłeś.
Mamo, nie udawaj, że wiedziałaś, co to jest, bo ty, o ta, faktycznie.
Mm. Nie, nie, wiesz co, wiedzia nie, wiedziałam, że coś mi to przypomina, ale ty z tą gumą i może z gumą, a to faktycznie jest cynamon, no. Nie, ja nie, to twoje, twój, ty wygrałeś, no ja nie, nie zgadzam, przyznaję, że teraz win.
Niesamowity smak. Tutaj na etykiecie nawet ja jestem, widzisz?
Ja widzę, tak, widzę, że to jest cynamon, widzę, że to jest cynamon, ale nie zgadłam.
Blondynek z tym, no. Także jeden zero dla mnie. A naprawdę jedyny smak, jaki wiem, że tutaj będzie, to jest ziemia.
Mhm.
Ale jaki, jak smakuje ziemia, to nie wiem, więc się dowiem.
Niedobre, ale jest niedobre. Jest za słodkie, niedobre.
No dobra, zamykamy oczy.
Zamykajcie oczy.
No.
Ja już po, po, po dźwięku. Wydaje mi się, że wiem, co to jest.
<laughs> Po dźwięku.
Już
Naprawdę? Ja,
Ty albo mnie,
chyba, no.
ja, to, ja, ja, ja to zostawię tutaj.
Nie żartuję, nie wiem.
ty mnie to po prostu, ty wcześniej to wykosztowałeś i teraz po kolorze poznajesz, a mnie chcesz wyrobić.
Nie, naprawdę z
Otwierajcie
No
ręką na serduchu.
oczy.
i już od, aż, otwor-, aż otworzyłam oczy. No, zdrówko.
No też nie wiem, co to jest. Mniej słodkie niż tamto, ale nie wiem, co to jest.
A po koloru?
Kiwi. Kiwi.
A po smaku?
Nie wiem. Na pewno nie jest to niedobre. To jest pierwsza rzecz. To, to tego. Dobre, do, dobre też nie jest.
O dziwo są to, są to na razie dobre, dobre smaki, ten pierwszy i drugi. Nie będę na pewno fanem tego smaku. Wydaje mi się, że wiem, co to jest. Nawet po już po wyglądzie możesz się domyślić.
No co? No co? Ogórek? Kiwi? No patrzę dlatego, że jest zielone. Nie wiem, co to może być.
Ja nic nie mówię. Dobra, to na trzy cztery mówimy, co to jest, dobra?
To? Trzy, cztery.
Ogórek.
Ogórek!
Tak. <laughs>
<laughs> Się cieszy.
To jest ogórkowy napój ogólnie.
Tak? Aha, aha. Nie, no to...
Wiem, że możecie się sobie myśleć, jak ogórkowa orężada, gazowany ogórek, ale jest dobre i to jest dziwne.
To nie jest złe.
Ja też bym nie pomyślał, że to może być dobre.
Lepsze od, od pierwszego? Mi bardziej to smakuje. Bardziej takie orzeźwiające. Tamte było bardzo słodko.
Mi nie smakuje, bo mam myśl, że to jest ogórek. Przy końcówce czuję tego ogórka i to mi wszystko psuje, a to pierwsze to mam taką myśl o tej gumie do żucia. Tutaj jak widzę ogórek, to mi już to obrzydza wszystko, no.
Aha. Że, że napój, rozumiem. Mhm.
Więc i dla mnie to pierwsze było lepsze.
No to ja to. Ja, ja nastawiam na to.
Ale dobrze, jest dwa jeden, mamo, więc na pewno nie przegrasz do zera.
Bo nie jest takie słodkie, tak?
Nie jest tak, ale nie jest, tamto było słodsze.
Nie, to jest słodkie, to jest słodkie. No, czy dalej to jest słodkie, to jest z jednej fabryki mi się wydaje, ale smak ogórków.
Ja już nie chcę, ja już nie. I jak tam, Jureczku?
Dobre?
Nie.
<laughs>
<laughs> Mówiłem. Napój numer.
Numer trzy.
Ja teraz zacznę mówić od, od tego napoju, zacznę mówić ziemia. I, do, i w końcu, <laughs> i kiedy w końcu trafię.
Kiedyś trafisz, no, na pewno.
Otwierajcie oczy.
Tak?
Czuję jakiś zapach.
Ziemia, piasek.
Wygląda jak imbir? Nie wiem, tak mi się kojarzy imbirowa. Ale zapach totalnie nieznajomy, <laughs> szczerze nie wiem.
Nie, nie, ale... Mhm. Czekaj, napijemy?
Tak.
No to raz, dwa.
Ni to dobre, ni to niedobre.
No nie jest niedobre takie. Nie, nie można powiedzieć, że jest niedobre.
Może jest dobre na razie dla mnie, bo nie wiem, co to jest.
Nie jest niedobre. Znów słodkie. Dla mnie te napoje są okropne, bo są słodkie. Po prostu nie, nie, nie. Za dużo cukru. Ale nie wiem, w ogóle nie wiem. Nie wiem, co to jest.
Też nie wiem.
Ale
Ale a,
<laughs>
smaczne, smakuje.
a jakaś, po, jakaś podpowiedź, coś od ciebie? Może owoc czy warzywo? Czy, czy, czy ani jedno, ani drugie? Może tak.
Wydaje mi się, że to ani owoc, ani warzywo.
To jest, to jest owoc z czymś jeszcze.
Owoc? Aha.
To jest potrawa ogólnie. To jest...
Czekaj, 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 to już nic nie mów, nic nie mów.
Mo- mogę jeszcze bliżej.
Cicho, nic nie mów, bo ja... Czekaj, ja się wczuję. Owoc.
Słodka potrawa, pewnie jakieś... Yy...
Czekaj, musi być jakieś, bo jest nawet kolor, jabłko, coś z jabłkiem.
Tak.
Coś z jabłkiem. No, ja muszę wygrać.
Tu jabłko czujesz.
Jabłko. Jakiś plac, placek.
W sumie...
Apple pie.
Tak!
Poważnie?
Tak, to jest apple pie.
No ale ja, ja wiedziałem, że to jest apple pie i co teraz jest dwa dwa?
Ty wiedziałeś.
No jest dwa jeden.
Dwa, dwa.
Wiedziałem, naprawdę, tylko chciałem ci dać
dwa jeden.
<laughs> Dwa, dwa.
szansę. No dwa dwa, no.
dwa dwa.
Tak, dwa, dwa. Remis, remis.
Ale oszukańczy.
<laughs> Już mi się to podoba.
No jaja, jeszcze po angielsku powiedziałeś, to jest hit.
Tak?
To jest hit, bo wiesz...
<laughs>
Bo to jest jabłecznik, tak?
Chciałam powiedzieć szarlotka.
Jabłecznik? Szarlotka.
Szarlotka, no no szarlotka.
No, chciałam powiedzieć szarlotka.
A czym się różni jabłecznik od szarlotki?
To samo praktycznie.
No dobra, ale a mamo, że ty znasz takie słowo jak apple pie. Co?
No wiesz?
No co? No?
<laughs> Nie jest to złe, dobra.
To w rankingu sta...
Nie, ale jak podpowiedziałaś, podpowiedziałaś, powiedziałaś owoc, to zaczęłam wyczuwać w sensie kolor, kolor jabłko, tak.
No po kolorze rzeczywiście to jest jabłko, ale dobra, w rankingu jeżeli byśmy mieli to umiejscowić, to które miejsce to by było?
Tego?
No?
W tej chwili pierwsze. Pierwsze, drugie i ogórek.
Guma?
Ogórek. Dla mnie ogórek trzecie, trzecie ten, trzecie.
Jurek, no? No dobra. Gdzie to jest?
Otwieramy oczy, czy jeszcze nie?
O, coś tu.
Otwieramy.
Otwieramy? Dobra, okej.
Coś czuję.
A ty już wąchasz, wiesz co?
Coś czuję.
Hmm.
O kurde.
No nie jest takie złe w zapachu.
Ładny zapach właśnie, ale coś, co najgorsze jest to, że mi przypomina coś ten zapach, tylko ja nie wiem co.
No. Pijemy?
Poczekaj, poczekaj, po zapachu.
Nie musisz.
Kojarzę ten zapach skądś. A nie to źle.
No jest przede wszystkim słodkie.
No dobra, ale jak ci to smakuje? Bo ja nie wiem, czy mogę pić, czy nie jest to...
Znaczy ja ci powiem tak, nigdy nie piłam ziemi do tej pory.
Dobra, poczekaj, no.
Również też tej ziemi nie jadłam. Nie jest złe, tylko znowu słodkie bardzo.
Co to jest?
Nie wiem.
Ja boję się, że to jest coś bardzo złego i my pijemy coś bardzo złego, a jeszcze nie zdajemy sobie sprawy z tego i Jurek sobie, wiesz, jaja robi.
A twierdzimy, że nie robi sobie, właśnie jest, jest ciężko poważny. Jureczku, mała podpowiedź, owoc czy warzywo?
Nie wiem.
Tam są boby.
Co?
Co to są?
Co to?
Boby. Jest coś takiego jak boby?
Co są boby?
Bób?
Bób, tak, buby. Boby, boby.
Bób.
<laughs> Bób.
Bób.
To jest warzywo, no ale bób, no to co, co?
Tam są boby. Jurek sam chyba nie wie, co to jest.
Nie, tak.
Wiesz?
Tak. I jest jeszcze, jest jeszcze owoc. W sensie bardziej jagoda.
Tam są boby, są jagody, warzywa.
Jagoda, owoc, pomidor? Nie, no nie.
Jurek, ja nie wiem.
Strzelajcie.
Ale nic mi nie powiedziała twoja podpowiedź.
Ale...
Nic.
Ja nie mam pojęcia nawet, ja, co to jest za smak.
Jakaś potrawa z tego jest?
Ale, ale co czujecie w ogóle?
Taka...
No
Słodkie,
Po, pro, po
nic, taki...
słodkie, słodki napój, bardzo
prostu słodki napój i tyle?
No niedo...
słodki.
niedobry, no.
Dobra, podpowiedź. Tam jest truskawka.
Truskawka, bób, jagoda, no.
No.
Truskawka to jest jagoda właśnie, ta, która tam jest.
Okej.
Aha, aha, owoc ten, no.
Tak, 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 ten owoc.
Dobrze. Truskawka.
Tam, tam jest truskawka.
Czyli ciasto truskawkowe.
Nie, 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 nie. Jest truskawka i jest jeszcze słodycz jakaś.
Shake truskawkowy?
Nie.
Truskawka i cukier.
Nie.
<laughs> Truskawka, cukier i woda.
Nie.
<laughs> No nie.
Ciastko truskawkowe. Mówiłem.
Nie, no, no nie ciastko, nie, ale słodkie coś.
Mówiłem.
Mm.
Nie, ja się poddaję, ja się poddam, bo ja tego nie, nie, ja, mi to nie da, nic to nie daje, że ja to będę piła.
Mogę spróbować, czy ja to czuję w ogóle tam?
No, tylko zasłoń tą etykietę.
No, no, skosztuj. Skosztuj.
Czujesz?
No tak, czuję, czuję. Tak.
No tak, bo jak się wie, jak się
No bo wiesz,
No
wie,
kurna, co to jest, to
ale...
jak się wie, to się od razu czuje.
czujesz!
Tak.
Może, ale czuję, jest to ewidentnie.
Mhm, mhm.
Czuję.
Jest bardzo taki słaby smak tego, ale jest bardzo sła słaby, ale jest trochę...
Mhm.
Czuję, że jest słaby, no bo nie wiem na co to jest.
Tak.
Nie wiem, Jureczku, ja też się poddaję, przykro mi.
Poddaję się.
Jest... Yy...
Nie postarałeś się z podpowiedziami.
Ta słodycz może być mleczną.
Czekoladą?
Tak. Chocolate soda to jest czekolada i truskawka. W sensie tutaj jest napisane, że kakao i truskawka.
Wygrałam. Tak? No wygrałam, no powiedziałam czekolada.
No tak. Zro- że moim zdaniem nie, niesprawiedliwie, ale tak, jest to czekoladowa...
No tak, czeka z truskawką.
Czekoladowa... Ale co on gadał w ogóle? Tam jest bób. Jaki bób w cze...
No, no kokoa to jest bób. Kokoa boby.
O czym?
Nie wiem, mnie w szkole uczyły, że to jest bób.
O czym on gada? Czy może ja się nie znam, nie śmiejmy się, bo może ma rację, no.
No, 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 przepraszam, fasol, fa, fasolka jest bobem, tak?
No co ty? No co masz wspólnego z fasolką z kakao?
No bo kakao to też bób. A co to jest owoc? Czy co, warzywo?
No i ty się dziwisz, że my nie zgadliśmy dziwnym trafem, że to... Ale rzeczywiście nawet wygląda jak...
Kakao to nie jest bób. Bób to jest warzywo, a kakao to jest ziarno.
Ziarno kakaowca, którego robi się czekoladę i kakao.
A mówią też ziarno fasoli, tak mówią?
No ale to chyba co innego, to nie jest to samo ziarno.
No dobra.
<laughs> A ten bob był dobry. Także nie ma tutaj bobu, tylko jest czekolada truskawkowa.
Jest czekolada, rzeczywiście jak się skupisz, to jest czekolada.
Tak? No ale tak wiesz, wiek tego.
Ale no tak, jak wiesz, to wszystko ci.
Ale wygrałam.
Tak.
Czyli mam, czy jest trzy, trzy, dwa? Jurek, trzy, dwa.
Trzy, dwa.
Za słodkie.
Ale Jureczek na razie nas rozpieszcza, dobre rzeczy wybrał.
Tak.
Zobaczymy na następny odcinek, jak będzie, to, to myślę, że tam to poleci.
Ale myślisz, że będzie więc... Nie, bo wiesz co, bo, bo wiedzieliście, że to będzie taki hardcore, więc ja, więc ja się wczuwam, że te wszystkie napoje będą takie, wiesz, takie na zasadzie...
Ja też myślałem, że będzie hardcore, no Jurek mi tak powiedział. Ale on chyba leci, tak jak mówię, od najlepszego, najprzyjemniejszego do najgorszego, więc...
No tak, no ale, ale żeśmy trzy wypili, tak? Trzy żeśmy pili?
Cztery.
Cztery. No to cztery. I cztery były po prostu takie te smaki do ogarnięcia, do ogarnięcia, tak.
Do przeżycia, nie? A wtedy, co nagrywaliśmy, to była tragedia. Był bekon.
Tak, tak. Jakieś takie, no, to jest, okropne to było.
Mama, jakie ma być, jaka ma być orężata?
Nie. Dlatego powinniśmy pić wodę. Pij wodę, będziesz wielki.
Mleko. Pozdrawiam cię, Marcin Gortat.
<laughs>
Mój przyjacielu. Dobra, lecimy?
Tak, otwieraj się.
Już. A to jest cytryna.
Nie, nie ma to zapachu cytryny.
Albo ziemię.
Nie ma.
Wydaje mi się, że to jest kukurydza.
Tak?
Czy nie wiem, jeszcze nie mówię, bo jeszcze nie wypiłem, ja nie mam pomysłu, ale wygląda jak kukurydza. O fuck, jakie to niedobre.
Znowu nie wiem.
Dziwny, za... bardzo dziwny smak, bardzo niedobry dla mnie.
Dziwny smak. Mhm, bardzo silny.
Tu już Jureczek chyba się postarał.
No, to już jest, no, to jest takie, no nie, nie jest smaczne, bo nie dość, że słodkie, to jakieś takie.
Poczekaj, może to coś, co znamy?
No ale mówisz kukurydza, nie kukurydza?
Nie, rzeczy żartowałem, no to wygląda jak kukurydza, no. Ale chyba nie, to nie. Co to kurczę jest?
No zgadujcie, coś, co może mieć taki sam kolor?
Masło.
Tak.
Masło?
Tak.
I naprawdę kolejny punkt dla mamy?
Tak.
Masło? Poważnie to jest masło?
Tak, to jest masło.
No ale ja tak ja sobie tylko tak strzeliłam po prostu, bo na zasadzie, że żółte masło też, jeżeli nie kukurydza, nie cytryna, no to masło.
Będę żygał. Fu.
Poważnie masło?
A smakuje masłem, czy nie?
Masło, ja pierdzielę, ty jesteś normalny.
Nie smakuje masłem, jest okropne.
Soda, czy soda, no napój gazowany o smaku masła.
Okropne.
Naprawdę wszystko bym pomyślał, ale zrobić z napój o smaku masła?
Masło? Ale myślicie, chłopaki, że ktoś to pije? Naprawdę, że ktoś to kupuje w ogóle? Kupuje ktoś to, czy to tylko dla...
Czy jeszcze, jeszcze trochę mam, bo... Ale poczekaj, moja mama ma teraz cztery punkty, a ja dwa?
Tak.
Tak!
Gdzie ja na początku dawałem jej wygrać, żeby było jej miło?
No to czekajcie, no to muszę...
Kiedy? Ale, ale przepraszam bardzo.
Ja pierdzielę. Się boję, co on przyniesie, bo jak było masło...
To teraz słonina. <laughs> Jurek, czy ja to przeżyję?
Tak, to jest smaczne.
Zamykam oczy.
Zamykamy oczy. No,
Smaczne!
Tak,
<laughs> domyślam.
A dla Jurka
ja to bardzo lubię.
No, ci, a Jurek lubi, no to już jest coś.
smaczne.
Zobaczymy, zobaczymy.
Sushi.
Tak? Jurek lubi sushi?
Jezu, napój gazowany o smaku sushi.
Sushi?
I ten napój ja nie pokazuję nikomu.
Tak, dobra, dobra, nikomu.
Już mogę?
Tak?
Tak.
Właśnie, bez żadnej... No już, dobra, bez żadnych...
Okej.
Daję od razu wszystkie podpowiedzi. Jest biały,
No widzimy!
Wow.
bo, bo napój jest biały. Ja to bardzo lubię. I to jest bardzo takie amerykańskie?
Amerykańskie?
Amerykańskie.
Kebab?
Shake waniliowy?
Nie.
Ja kojarzę ten smak, kojarzę go, ale nie wiem, co to jest.
A wiesz, no bo ty byłeś...
Bardzo, Jurek to bardzo lubi, a pewnie będzie pielmienie.
Nie!
Bo byłeś w Ameryce.
Mówisz, że amerykańskie.
Drogie.
Nie.
Amerykańskie.
Tanie.
Amerykańskie tanie. Marshmallow?
Tak.
Tak!
Tak, bal dla ciebie.
Jest! Ale od kiedy ty lubisz pianki marshmallow, to jest inna sprawa.
Ale słuchaj. Ale nie, no to było, to było, bo, nie, Jurek, nie fair.
Nie, mamo, pom- pogódź się z przegraną, nie.
Moment, mogę skończyć, mogę skończyć. To było nie fair, bo już wygrywałam i teraz tak.
Mamo, nie, pogódź się z...
W Stanach nie byłam, ty byłeś, więc nie tego.
Ale pianki są też w Polsce.
Mi się w ogóle nie, to jest, to, to jest marshmallow.
Marshmallow to są pianki.
Ale ja tego nie jem.
No takie, ja też nie jem, ale Jurek, widzisz, jest fanem pianek.
No ja wiem. Mm.
Jeszcze jeden punkt, teraz będzie remis albo ty wygrałaś.
cztery trzy. Nie, synuś, to było nie w porządku. To było naprawdę, naprawdę, to, żeście mi załatwili. No to teraz będzie ziemia, to ja już odgadłam, tak?
Już mogę?
Tak.
Ziemia, ziemia, ziemia,
Otwórzcie oczy.
O fuj.
Tak, to jest ziemia.
ziemia, ziemia.
To jest ziemia.
Mama wygrała, ale uwaga, jak smakuje ziemia? Oto jest pytanie.
<laughs> Ziemia smakuje jak <laughs> odkrywcze.
Smakuje jak ziemia. Brawo, mamo. Wygrałaś. W drugiej części się odkuję, więc zostawiajcie dużo łapek w górę, żebym pokonał moją mamę. Tym razem ci się udało.
Nawet nie myśl, że mnie pokonasz, nawet jeżeli będzie ci pomagał twój przyjaciel Jurek.
Fu. Ogórek.
<coughs> To ty powiedziałeś.
Piszcie w komentarzu ogórek, ziemia jest niedobra, pamiętam. Znaczy dobra, ale nie ta.
<laughs> Mar marshmallow y, dla Karola Ameryka.
No, także... Ta. Ta. Jurek, ogórek, trzymajcie się, widzimy się w kolejnych. I piona!
<laughs>